Kurwa! Jest!
Ty kurwo jebana, co nie myślisz? Ci w dupę!
Jaki debil.
Ćwok, bali.
Ale ćwok, Ale.
Przepraszam, gdzie jest łazienka? Gdzie jest łazienka?
Paradoksalnie to głównie dieta, proszę pani.
Dobra, warzywo. 3, 2, 1.
Banan.
Warzywo, no Jak?
A, kurwa.
To w ogóle żaden...
Jak to niektórzy się
Ale mogę sobie przypomnieć, czego nie toleruję. A czego się tutaj nie toleruje? Może was się zapytam. Kurwa się nie toleruje tutaj.